Agnieszko i Tomaszu, miłość to żaden film w żadnym kinie, ani róże, ani całusy małe duże, ale miłość, kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze. Wielu artystów, poetów pisze i śpiewa o miłości. Zapewne dla każdego widok, jak ludzie się kochają, jest czymś najpiękniejszym w całym wszechświecie. Miłość rozumiana jako dar, która, jak sądzę, przyprowadziła was dzisiaj tutaj, pobudza wasze serca, nie jest czymś tylko powierzchownym. Za chwilę złożycie przed Bogiem przysięgę małżeńską, która będzie zaproszeniem Boga do waszego życia. I życie w tak rozumianym małżeństwie może stać się dla was obojga drogą do świętości, może prowadzić do spotkania z Bogiem. Jeżeli naprawdę zaprosicie Jezusa do wszystkich sfer waszego życia, to za kilkanaście lat w czasie waszego jubileuszu małżeńskiego z gromadką dzieci powiecie, że naprawdę jesteście oboje szczęśliwi. Ja naprawdę osobiście tego wam życzę.
Tomaszu, biorę Ciebie za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Miłość nigdy nie ustaje.